Proszę księdza biskupa, radujemy się, że ekscelencja jest w Pelplinie, że to takie jakby trochę odnowienie starych, dobrych przyjaźni, ponieważ archidiecezja katowicka i diecezja pelplińska, dawniej chełmińska, bardzo często spotykały się na rekolekcjach oazowych, wspólnie przeżywały. Ale wiemy, że ksiądz biskup jest aktualnie na rekolekcjach w diecezji toruńskiej, Zamku Bierzgłowskim. Jaki to stopień rekolekcji?
Więc uczestniczymy w trzecim stopniu rekolekcji Oazy Rodzin w Zamku Bierzgłowskim. Temat poznawanie Kościoła, odkrywanie Kościoła. Odkrywamy to, że jesteśmy Kościołem, pielgrzymujemy po różnych kościołach, po różnych miejscach tej pięknej, bogatej w tradycję ziemi. Jest to bardzo taki odkrywczy czas dla każdego z nas.
Jakby ksiądz biskup był łaskaw od nam przybliżyć początki swojego związku z ruchem Światło Życie.
Oj, to już było bardzo dawno. W moich czasach młodzieżowych y, był taki moment, y, kiedy no, człowiek budował to swoje życie, starał się przeżyć je, chciał je przeżywać dobrze, radośnie, może i czasem trochę imprezowo, aż w pewnym momencie coś tam się zawaliło, została pustka, wtedy szukałem jakichś innych wartości i wtedy właśnie natrafiłem na rekolekcje ewangelizacyjne ruchu Światło Życie. Pochodzę z takiej parafii w Mikołowie, parafia Świętego Wojciecha, tam była wspólnota oazowa i wtedy po raz pierwszy, może jeszcze do końca nieświadomie, przyjąłem Jezusa jako mojego Pana i Zbawiciela. Za bardzo nie wiedziałem, jakie są konsekwencje tej decyzji, ale Pan Jezus już wiedział, miał swój plan i wziął mnie w swoje ręce, wziął mnie w swoją opiekę. Wzrastałem w ruchu Światło Życie, potem także posługia, posługiwałem w tym ruchu. Mam nadzieję, znaczy jestem przekonany o tym, że moje powołanie właśnie zrodziło się dzięki ruchowi Światło Życie, ponieważ no, prowadziłem grupę, byłem animatorem, sprawiało mi to wielką radość, widziałem, że przynosi to dobre owoce. Oczywiście nie wszystko było takie proste. Po maturze, po ukończeniu technikum elektrycznego byłem jeszcze dwa lata na Politechnice Śląskiej w Gliwicach i dopiero właściwie po pierwszym roku już taką poważną decyzję podjąłem, że jak się skończy drugi rok, rok idę do seminarium duchownego i zostanę księdzem. I te moje związki z ruchem Światło Życie były raz bliższe, raz znowu bardziej trzeba się było zdystansować, były inne obowiązki. Miałem to szczęście, że na pierwszej parafii też była bardzo taka prężna wspólnota ruchu Światło Życie, młodzieżowa i muszę powiedzieć, że ona pozwoliła mi wrócić do pierwotnej miłości. Gdzieś tam na nowo pozwoliła mi rozpalić ten charyzmat ruchu Światło Życie. Posługiwaliśmy razem na rekolekcjach młodzieżowych bardzo długo. Potem różne posługi w kościele pełniłem, nie zawsze była możliwość wyjazdu na rekolekcje oazowe, ale młodzież z mojej pierwszej parafii dorastała, zawierała związki małżeńskie. Ktoś się wykruszył, wyjechał, ktoś nowy dołączył do nas i właściwie tworzymy taki krąg domowego kościoła. Właśnie ta młodzież, która była animatorami w moich wikariuszowskich czasach, wzrasta teraz jest, posługuje w ruchu Światło Życie. No i wyszła też taka propozycja, żeby już nie na rekolekcje młodzieżowe, bo trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym, ale właśnie już teraz na rekolekcje oazy rodzin z animatorami, z rodzinami, które są mi dobrze znane, z którym, z którymi wspólnie wzrastamy, by także właśnie posługiwać w domowym kościele.
Charyzmat ruchu Światło Życie, postać sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. Co tak szczególnie przekonało przez te lata księdza biskupa, by trwać i angażować się właśnie w ten ruch?
Ja myślę, że owoce, które dostrzegam w swoim życiu właśnie dzięki ruchowi Światło Życie, dzięki temu otwarciu się na światło, na Słowo Boże, na liturgię, pogłębianie tych treści, no i potem właśnie ta posługa, że możemy się dzielić swoją wiarą. Ja myślę, dla mnie, jako dla biskupa, to doświadczenie życia rodzinnego, domowego kościoła, te realia, te wszystkie jakieś trudności, które te rodziny także przeżywają, muszą się z nimi zmagać, w które także jestem w jakimś sensie wtajemniczany, no pozwalają mi, że człowiek nie fruwa, tak mi się przynajmniej wydaje, taką mam nadzieję, za bardzo właśnie w, w obłokach, ale twardo stąpa po ziemi i poznaje te realia właśnie życia naszego tutaj.
Czy można powiedzieć, że dla młodzieży, dzisiaj młodzieży, która no, ma taką, a nie inną kondycję często duchową, wiemy jaką, yy, yy, czy ruch Światło Życie pozostaje nadal aktualną propozycją? Yy, czy może wciągać młodych ludzi? Czy ma im coś do zaproponowania, żeby mogli odpowiedzieć na swoje najważniejsze potrzeby?
No, odpowiedź właściwie oparta jest o moje życie. Właśnie kiedy próbowałem sobie budować to życie takie tradycyjne, bez takiego głębokiego fundamentu, jakim jest Jezus Chrystus, prędzej czy później to gdzieś tam zaczyna się chwiać, to gdzieś tam się rozbija i wtedy człowiek szuka czegoś konkretnego. I właśnie w ruchu Światło Życie znajdujemy Jezusa Chrystusa, możemy pogłębiać, ożywiać swoją wiarę, budować relacje z Panem Jezusem. Myślę, że to jest to, co dzisiaj szczególnie młodemu człowiekowi brakuje, bo niestety żyjemy w czasach, kiedy rodzina już nie zawsze przekazuje wiarę, nie zawsze buduje to fundamenty na Jezusie Chrystusie i często człowiek nie ma tego oparcia, a właśnie przez ruch Światło Życie Można znowu na nowo odkryć Jezusa Chrystusa i co więcej, jest proponowana dalsza formacja. To nie jest tak, że jest jednorazowe wydarzenie, a potem znowu wracamy do swojej codzienności, tylko Jezus ma nam towarzyszyć w ciągu całego naszego życia. Ten wzrost, ojciec Franciszek Blachnicki, sługa Boży, wizjoner, zaplanował i właściwie znalazł miejsce dla każdego w każdej sytuacji i w każdym wieku, żeby mógł zaangażować się w Kościół, najpierw samemu czerpać, a potem dawać innym, posługiwać innym, dzielić się tym, co sam otrzymał.
Proces beatyfikacyjny Sługi Bożego księdza Blachnickiego to archidiecezja katowicka przecież. To te korzenie. Tam działał, tam rozpoczynał. Dzisiaj fakty o jego śmierci nas poruszają. Domyślaliśmy się dzisiaj, już wiemy na pewno. Czy sądzi ksiądz biskup, że proces zmieni trochę kierunek pod kątem tym, że jednak będzie to proces już męczennika do beatyfikacji?
Jest takie prawdopodobieństwo, myślę, bardzo realne, ale oczywiście tutaj potrzeba cierpliwości, potrzeba czasu. Czekamy najpierw, aż zakończy się w ogóle cały proces dotyczący właśnie jego śmierci, a potem będzie można jakieś dowody, wnioski przedstawić Stolicy Apostolskiej i decyzja będzie należała do Stolicy Apostolskiej.
Ale na pewno bardzo czekamy, nie tylko Ruch Światło Życie, na ukazanie światu i wyniesienie do chwały ołtarzy tej niezwykłej postaci.
Tak, myślę, że to będzie wielki znak dla świata, dla Kościoła.
Dziękujemy za wizytę w Pelplinie i za rozmowę. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich, szczęść Boże.